Dzień dobry, witajcie. W zeszłym tygodniu nie było filmów, ponieważ mnie choroba zmogła. Dlatego w tym filmie będzie moja dwutygodniówka perfumowa. Mój poniedziałek był kwiatowy, elegancki i ciepły, bo towarzyszyły mi perfumy Le Parfum Le Couture od Elie Saab. Ja w nich czuję kwiat pomarańczy, delikatną, lepką wanilię i zielone migdały. Swoją drogą nuta zielonych migdałów rzadko występuje w perfumach, a te migdały nie dociążają zapachu tak jak robią to migdały dojrzałe, ale nadają kremowej świeżości. Bardzo lubię tych perfum używać jesienią i zimą, gdy chcę odpocząć od ciężkich i słodkich zapachów, które zazwyczaj wtedy noszę. Wiele perfum kojarzy mi się jesiennie, a wśród nich prym wiedzie Elle l'aime à la folie od Lolity Lempickiej. Otwarcie jest cytrusowe, ale to jest tylko moment, bo za chwilkę zapach przechodzi w typowo żółto-kwiatowe, ciepłe i miodne tony ylang ylang. Duża ilość tej nuty mnie przytłacza, ale tu mamy idealny balans, bo ylang ylang jest odświeżony, takie rozświetlone, nie wiem nawet czy tak można powiedzieć, nutą jaśminu, by za moment zanurzyć się w ciepłych, żywicznych nutach mirry i ambry. Ja mam dwa ulubione zapachy z nutą ylang ylang i jest to Prada La Femme, której używam wiosną i na przełomie lata i jesieni, oraz właśnie Elle l'aime à la folie od Lolity Lempickiej, które najpiękniej pachną mi jesienią. W środę postanowiłam sprawdzić, czy już jest czas na Amethyst Exquise od Lalique. To jest jeden z moich ulubionych zapachów na chłodne pory roku. Moim zdaniem tu jest najwierniej oddany zapach ciemnych owoców, takich słodkich, dojrzałych i soczystych, no i lekko kwaskowatych. Do tego pudrowość heliotropu, upojność orchidei i róży, słodycz wanilii i mnóstwo nut drzewnych. To jest zapach lasu nocą, w którym pachnie dojrzałymi owocami. Nie można nie wspomnieć o flakonie, który, jak to u Lalique, jest przepiękny i dopracowany w każdym calu. W zeszłym tygodniu było na te perfumy za wcześnie. Poczekają do chłodnej jesieni i zimy. A ich niewątpliwą zaletą jest trwałość. Lubią się przyczepić do grubych szalików, grubych płaszczy i grubych swetrów.
W zeszłym tygodniu obiecałam sobie, że użyję Ange ou Démon od Givenchy. Poszłam na górę po te perfumy. Psiknęłam sobie na rękę, a że byłam chora, zakatarzona i zachrypnięta, dlatego nie było filmu w sobotę, to te perfumy wydawały mi się zbyt chłodne. Założyłam moją najgrubszą bluzę i potrzebowałam równie ciepłego zapachu. I od razu pomyślałam o zupełnie innych perfumach. Mianowicie Star od Mauboussin. Te perfumy są mało znane, więc przeczytam Wam nutki. A mamy tutaj ananasa, figę, mleko kokosowe, irysa, wanilię, praliny, tonkę, ambrę, heliotrop i cedr. Otwarcie to jest ananas, ale nie słodki, jak to bywa zazwyczaj, tylko taki orzeźwiający. Figa, ale w wydaniu mleczka figowego, które kojarzy mi się od razu z innym zapachem, mianowicie z Liam Grey. Natomiast to są zupełnie inne perfumy, żebyście mnie zrozumiały, ale gdzieś ten podton figowy skojarzył mi się z tamtymi. No i dużo słodyczy, ale przygaszonej, niekrzykliwej. A w tle od początku do końca zapach ciepłego dymu jak w By the Fireplace. Jako otulacz do bolącego gardła sprawdziły się bardzo dobrze. W zeszłym roku, jak ich używałam, to był taki moment, że ja ich już nie czułam, natomiast moja córka powiedziała, że pięknie pachnę, więc i z trwałością jest całkiem dobrze. Ale najlepsze wydarzyło się, gdy byłam w pracy. Pamiętacie, że na jednej ręce miałam psiknięte Ange ou Démon, a na drugiej Star od Mauboussin. I gdy ruszałam rękami, to te dwa zapachy łączyły się i to była mieszanka niesamowita. Efekt połączenia tych zapachów był następujący. Z jednej strony chłód demona, ziołowy, mszysty i liliowy, ale ocieplony słodkim figowym kokosowym dymem. I gdybym lubiła łączyć perfumy, to te uzupełniałyby się bardzo dobrze. Wiedziałam, że w piątek użyję już samodzielnie Ange ou Démon, oczywiście od Givenchy. Na Fragrantice na pierwszym miejscu jest opisano jako waniliowo-słodki, ciepłokorzenny. A ja się pytam, gdzie? Dla mnie to jest chłodny, aromatyczny, wręcz lekko metaliczny zapach białokwiatowy. Bardzo mocno czuję tutaj lilię, tymianek i mech dębowy. Perfumy, które nigdy nie są na mnie słodkie. Ludzie mówią cmentarne, ja to rozumiem. Chociaż powiem Wam, że dzisiaj w pracy znalazłam chusteczkę, na którą psikałam demona i ja wiem, skąd ta waniliowość. Na tej chusteczce one były naprawdę takie tymiankowo-słodko-waniliowe. Na mnie ten efekt nigdy się nie pojawia. To jest zapach trudny, niejednoznaczny, teoretycznie kompletnie nie mój.
A jak je noszę, to ręki od nosa oderwać nie mogę. Nie używam ich zbyt często. Muszę mieć na nie ochotę, ale jak już nimi pachnę, to zawsze się zachwycam. A w sobotę wleciał jeden z moich ukochanych zapachów. La Petite Robe Noire Black Perfecto Floral od Guerlaina. Jesień i zima to jest ich czas. I gdybym nie miała tak dużo perfum, to na pewno <laughs> używałabym tych bardzo często. Moja ukochana, głęboka, lekko przydymiona wiśnia z nutą skóry, lukrecją, różą gdzieś w tle, a podobno jest jej dużo, przynajmniej tak twierdzi Fragrantica, no nie na mnie. Popsikałam sobie sweter i założyłam na to płaszcz, na którym nie było perfum. A w sobotę był u nas spory wiatr i mój Robercik szedł za mną i zapytał, czym pachnę. Ja mu nigdy nie odpowiadam, <laughs> tylko pytam zawsze najpierw, czy ładnie. Powiedział, że tak sobie, ale później dodał, że ładnie i słodko. Black Perfecto spod płaszcza się wydostała i roztaczała zapach na wietrze. I między innymi za to lubię te perfumy. A w niedzielę szłam na spacer z psem. No i pomyślałam, że żal tak iść i ręki przy nosie nie trzymać. Sąsiedzi, gdy mnie obserwują, to pewnie myślą, że czubek jakiś. Ciągle sobie rękawy wącha. Ale co tam. Rozważałam dwa zapachy. Był to Liam Grey i Green Lover od Lolity Lempickiej. No widać, że wygrał Green Lover. Latem te perfumy są miętowo-przyprawowo-owocowe, ale jesienią pachną o wiele lepiej. Są ciepło przyprawowo-słodkie. Tu jest jałowiec, ale ja czuję o wiele więcej przypraw, z kardamonem na czele. No i pytam skąd? I sprawdziłam, co się dodaje do ginu, ponieważ nuta ginu jest tutaj obecna. No i bingo, bo w ginie mamy kardamon, goździki, lukrecję. I to są przyprawy, których szukał mój nos. W ciepły taki jesienny dzień one naprawdę pachną przepięknie. Myślę, że zużyję szybko te perfumy, ponieważ bardzo spodobały się mojemu synowi. A on ich używa codziennie. I kolejny tydzień rozpoczął się następująco. Goldea The Roman Night od Bulgarii. Jakiś czas ich nie nosiłam, ale robiłam odlewki dla Luizy z kanału Zapachy Luizy. Pozdrawiam Cię, Luiza. I fiolka mi się przewróciła i cała zawartość wylała mi się na ręcznik papierowy. No i przypomniałam sobie, jak bardzo je lubię.
A mamy tutaj bergamotkę z sokiem z czarnej morwy, upojną tuberozę i jaśmin oraz czarne piżmo i wetywerię. I to są tylko niektóre nuty. Zapach jest bardzo kobiecy i bardzo zmysłowo upojny. A na tym papierowym ręczniku pachną mi już dwa tygodnie, bo używam go jako podkładkę pod makijaż, bo mi żal wyrzucić tak ładnie pachnącego ręcznika. Natomiast we wtorek poszłam za ciosem i wyciągnęłam drugiego Romana. Mianowicie Goldea The Roman Night Absolue. Gdzieś mu zgubiłam koreczek. Dla mnie to jest zupełnie inny zapach niż pierwowzór. Tutaj są dwie dominujące nuty. Pierwsza to jest taka śliwka jakby lekko wędzona, a druga to jest bardzo duża ilość jaśminu. Te perfumy są zdecydowanie głębsze od poprzednika, nawet może trochę bardziej mroczne, ale wolę pierwowzór, ponieważ mogę go nosić cały rok, natomiast wersję Absolue noszę tylko jesienią. Środa i czwartek należały do jednego zapachu, ponieważ miałam taki katar, że nic nie czułam. Więc wyciągnęłam mojego pewniaka, czyli Mon Guerlain, oczywiście od Guerlaina. Została mi już taka resztka tylko na dnie. Myślę, że w tym roku zdenkuję już ten flakonik. Muszę koniecznie kupić drugi. Uwielbiam tą lawendę z delikatną pudrowością irysa i cudowną wanilią. To jest mój jesienno-zimowy otulacz, którego noszenie i wąchanie sprawia mi zawsze ogromną przyjemność. Nie mam perfum sygnaturowych, ale gdybym musiała wybrać tylko jedne perfumy na zimne pory roku, to byłby to na pewno Mon Guerlain. Węch odzyskałam w sobotę, dlatego od razu nałożyłam dwa zapachy. Był to Nouveau Genre od Yves Rocher, które dostałam od Kasi, a drugi, o, żeby się tu zmieścił, bo duży, to była Reina od Alhambry, którą dostałam niedawno od Roxany. W Nouveau Genre jest tylko tonka i paczula. Takie nuty są wymienione na Fragrantice. I jeżeli to prawda, to te dwa akordy jakoś magicznie mnożą się, dając mi odczucie obecności delikatnych aptecznych nut, gorzkiej czekolady z odrobiną wanilii i takich podtonów drzewno-skórzanych. I powiem Wam, że byłam bardzo zdziwiona, że tu nie ma skóry. A psiknięte na bluzę przypominają mi zapach czekoladek z likierem. I mają niesamowitą trwałość, nawet na mojej skórze, która nie lubi utrzymywać perfum. Niestety te perfumy są wycofane, a są naprawdę prześliczne i bardzo jestem wdzięczna Kasi, że mi je oddała.
Natomiast jeżeli chodzi o Reinę, to Wam jeszcze nic o nich nie powiem, ponieważ chcę, żeby wystąpiły w moim kolejnym filmie, ponieważ jest to zapach, który mnie bardzo zaskoczył. Spodziewałam się zupełnie czego innego po tych perfumach, a one oczywiście zrobiły mi psikusa. Opowiem Wam o tym w następnych filmikach. No i tak wyglądała moja dwutygodniówka. Mam nadzieję, że nie przeszkadzało Wam to, że tłukłam się o tackę, która jest lustrzana. Ale na tej mniejszej tacce wszystkie by mi się po prostu nie zmieściły. A Wy czego używacie teraz? U nas jest dość zimno, więc już pomału wyciągam te naprawdę jesienne perfumy. Wy też? Napiszcie mi o tym w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, papa.